Witam gorąco w tej rozmowie.
Well, a warm welcome to this talk. Now, I want to look today at a study which demonstrates negative efficacy of ongoing COVID vaccination.
Teraz chcę przyjrzeć się dzisiejszemu badaniu, które wskazuje negatywną skuteczność trwających szczepień przeciw COVID. A to badanie z Japonii pokazuje, że osoby, które zostały zaszczepione, nawet więcej niż dwukrotnie częściej zarażają się COVID dziewiętnaście.
And this study from Japan shows that people who were vaccinated are up to or sometimes more than twice as likely to become infected with COVID nineteen.
Teraz moduł czwarty dochodzenia w sprawie COVID dziewiętnaście w Wielkiej Brytanii właśnie się rozpoczął.
Now, module four of the COVID inquiry in the U K has just started. I, I don't think we'll be including this study, or probably indeed the Cleveland study that we looked at before.
Nie sądzę, żeby ta debata była włączona. Badanie z Cleveland, które wcześniej omówiliśmy, ale spójrzmy na to.
But let's look at it. It's really interesting as we wait for changes to data releases in the United States.
Jest to naprawdę interesujące, podczas gdy czekamy na zmiany w publikacji danych w Stanach Zjednoczonych.
We are not expecting any changes to data releases in the United Kingdom at all, quite the contrary, uh, in fact.
W ogóle nie spodziewam się żadnych zmian w publikacjach danych w Wielkiej Brytanii, wręcz przeciwnie.
But in the United States, we're really hoping for this data to release, maybe in just in the next week or two, as soon as the new administration's in.
Wręcz przeciwnie, ale w Stanach Zjednoczonych naprawdę liczymy na tę publikację danych.
Anyway, let's stick to the facts that we know today for the, uh, for this particular study from Japan.
Może w ciągu najbliższego tygodnia lub dwóch, jak tylko obejmie władzę nowa administracja.
Again, why is it that this study is being done in Japan?
Trzymajmy się faktów, które znamy dzisiaj. W przypadku tego konkretnego badania z Japonii, dlaczego to badanie jest przeprowadzone w Japonii?
Why can the Japanese be asking questions that we're not allowed to ask? All, all, all very uncomfortable, it has to be said.
Dlaczego Japończycy mogą zadawać pytania, których nam nie wolno zadawać?
Anyway, this study here, um, behavioural and health outcomes of m R N A COVID vaccine, a case control study in, uh, Japanese small, medium-sized enterprises.
Bardzo niewygodne. Trzeba to powiedzieć. W każdym razie przestudujemy tutaj wyniki behawioralne i zdrowotne M R N A szczepionki przeciw COVID w przypadku kontroli przypadków w japońskich małych, średnich przedsiębiorstwach.
So this is a, a data collected throughout Japan on, uh, different demographics, different ages and, and sexes of people.
Tak więc są to połączone dane w całej Japonii dotyczące różnych grup demograficznych, różnych grup wiekowych i płci ludzi.
Smaller scale than we would like, of course, but as we say, we're hoping for studies with tens of millions in soon that I strongly suspect is going to verify these type of findings.
Oczywiście na mniejszą skalę niż byśmy chcieli, ale jak mówimy, mamy nadzieję na badania z dziesiątkami milionów, że zweryfikują tego typu odkrycia.
Of course, we don't know that till it comes out. This is why it's an interesting time. Now, this was published, uh, just, just last, uh, last month, December twenty twenty-four.
Oczywiście nie wiemy tego, dopóki nie zostanie to opublikowane, ale to jest w jakiś sposób ciekawe.
Understanding the impact of messenger R N A, m R N A COVID vaccine, uh, to urgently evaluate the effects.
Teraz zostało to opublikowane zaledwie w zeszłym miesiącu, w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego.
So these researchers publishing now because they see a degree of urgency.
Zrozumienie wpływu M R N A szczepionki przeciw COVID, aby pilnie ocenić efekty.
We need to have ongoing view, reviews of what the heck we are doing.
Ci badacze publikują teraz, ponieważ widzą pewien stopień pilności.
And, uh, many of us are dissatisfied with the level of ongoing reviews of, of what we are doing.
Musimy mieć stałe poglądy, poglądy na to, co do cholery robimy.
Um, now, they want to look at COVID infection rates and they also look at behavioral changes as well, which we'll come on to.
A wielu innych jest niezadowolonych z niewielkich bieżących przegl-, poglądu, przeglądów tego, co robimy.
Now, the, uh, they actually ended up getting data from nine hundred thirteen participants.
Teraz chcą przyjrzeć się wskaźnikom zakażeń COVID i przyjrzeć się również zmianom w zachowaniu, które nastąpiły.
The adjusted odds ratio for COVID nineteen infection, <coughs> excuse me, still recovering from my infection.
W rzeczywistości skończyło się na uzyskaniu danych od dziewięćset trzynastu uczestników.
Adjusted odds ratio of, um, uh, in, sorry, adjusted odds ratio for COVID nineteen infection amongst vaccinated individuals compared to unvaccinated individuals.
Zrobiono iloraz szans, skorygowano współczynnik szans na zakażenie COVID dziewiętnaście wśród osób zaszczepionych w porównaniu do osób niezaszczepionych.
So very straightforward, they compared infections in vaccinated, infections in unvaccinated. Couldn't really be more straightforward.
To bardzo proste.
And they did a fairly rigorous, uh, statistical Analysis as well.
W porównaniu do zakażeń u zaszczepionych U, i u zakażeń u niezaszczepionych.
And uh, here, here's the first result here, uh, one point eight five.
Nie mogło być bardziej proste. W niemal na pewno podanych rygorystycznej analizie statystycznej.
So uh, basically people that were vaccinated overall are eighty-four percent, eighty-five percent more likely to become infected with COVID.
A oto pierwsze wyniki tutaj, jeden osiem pięć, tak więc zasadniczo. Osoby, które zostały zaszczepione ogólnie są osiemdziesiąt cztery do osiemdziesięciu pięciu procent bardziej narażone na zakażenie COVID.
Now, of course, we know the whole string of adverse reactions that we're now aware of for the COVID nineteen m R N A vaccines.
Teraz oczywiście znamy całe spektrum niepożądanych reakcji, o których teraz wiemy, skrajnych reakcji zapalnych, o których teraz wiemy w przypadku szczepionek COVID dziewiętnaście i m R N A.
And you might somehow think you can justify some of these adverse reactions, although the adverse reactions have been so severe in many cases you can justify it, even if the efficacy was really high, and even if the protection against extreme disease was really strong.
I możesz jakoś pomyśleć, że moglibyśmy po prostu zignorować niektóre z tych niepożądanych reakcji.
But here we see it's simply not protecting against disease.
Chociaż niepożądane reakcje były tak poważne w wielu przypadkach, że nie możemy tego usprawiedliwić.
It's making you eighty-five percent more likely to get disease. So if you came to me as your healthcare provider and I said, look, I've got this injection here.
Nawet jeśli atmosfera jest naprawdę wysoka, a ochrona przed ekstremalną chorobą była naprawdę silna.
It's got a whole range of possible adverse events. Uh, no, fair enough, I might get twenty dollars for giving it, which would be good.
Ale tutaj widzimy, że po prostu nie chroni przed chorobą.
Um, but, but it's gonna make you eighty-five percent more likely to catch the infection it's purportedly protecting you against.
Sprawia, że jesteśmy o osiemdziesiąt pięć procent bardziej narażeni na chorobę.
I mean, th-, th-, we're entering into realms of nonsense and absurdity here.
Więc jeśli przyszedłbyś do mnie jako osoba do lekarza i powiedział: spójrz, mam tutaj ten zastrzyk.
And yet this is what the data shows. This is what it clearly shows.
Ma on cały zakres możliwych skutków niepożądanych, ale dostaniesz dwadzieścia dolarów za jego podanie, co jest dobre, ale sprawi, że będziesz, będą ludzie o osiemdziesiąt pięć procent bardziej narażeni na zakażenie, przed którym rzekomo chroni.
Um, and the P there is, um, so, so that, that first one would be one in ten, that would be one in a hundred, one in a thousand. So the odds of this happening, uh, by chance are, are one in a thousand. Um, this is not a chance finding this. This is nine hundred ninety-nine times out of a thousand, to, to be sure. It's not a false, uh, finding.
Mam na myśli, że jesteśmy w sferze nonsensu i absurdu, a jednak to pokazują dane.
So there we go. Very simple data from this study. A higher percentage of participants who contracted COVID nineteen had received at least one dose of the vaccine.
P jest tutaj uczestnikiem, który otrzymał szczepionkę i przeszedł COVID dziewiętnaście, więc to pierwsze będzie jeden na dziesięć, to będzie jeden na sto, jeden na tysiąc.
Odds of contracting COVID nineteen vaccines increased with the number of doses.
Więc szanse, że to się zdarzy przypadkiem, wynoszą jeden do tysiąca.
So people who had had, um, one dose of the vaccine were more likely to contract COVID nineteen, more likely to get disease.
To nie jest przypadek znalezienie tego dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć razy na tysiąc, aby mieć pewność, że to nie jest fałszywe ustalenie.
And as the doses went up, the probability of getting the infection increased.
Więc oto mamy bardzo proste dane z tego badania.
It's utterly, utterly bizarre.
Większy odsetek uczestników, który zachorował na COVID dziewiętnaście, otrzymał przynajmniej jedną dawkę szczepionki.
It's the antithesis of what is purported to be the, uh, the, the benefit of protecting it. And of course, the whole reason that we were given these vaccines in the first place was the original study uh, purported to show protection against becoming infected.
Przechodząc do szczepionki na COVID dziewiętnaście, które zwiększają się wraz z liczbą dawek. Więc osoby, które otrzymały jedną dawkę szczepionki, miały większe prawdopodobieństwo zachorowania na COVID, a wraz ze wzrostem dawek prawdopodobieństwo zachorowania wzrastało.
So why, why aren't we taking cognizance of this ongoing data? Why aren't regulators saying, oh, heck, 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 there's a study in Japan and Japan showing that more vaccines are, are showing that you might get more infections.
To zupełnie dziwne, to antyteza tego, co jest zgłaszane, żeby chronić nas.
Analyze our data and let's prove this is wrong quickly.
I oczywiście cały powód, dla którego podano nam te szczepionki w pierwszych miesiącach, był oryginalnymi badaniami, które wskazywały ochronę.
That would be the obvious thing to do. Unless, of course, it's right. In which case they should still do it. But they don't seem to be.
Więc dlaczego nie bierzemy pod uwagę tych bieżących danych?
You might have your reasons as to why that might be, or your suspicions.
Dlaczego regulatorzy nie mówią, o chwileczkę, to jest badanie z Japonii pokazujące, że więcej szczepionek może Możesz dostać więcej zakażeń.
Now, if you'd had one or two doses, uh, sixty-three percent, odds ratio one point six three. Now, The p-value there didn't reach significance, but I suspect it would um, if there was higher numbers.
A kłamstwa są codziennością i udowodnijmy szybko, że to jest złe.
I'm, I'm pretty sure if there was higher numbers.
Czy byłoby to oczywiste?
Uh, three or three to four vaccines, uh, more, more than twice as likely to get the infection, and uh, five to seven doses, uh, well over twice as likely to get the infection.
Chyba że oczywiście, że to słuszne. W takim przypadku to nadal robi się, ale nie wydaje się. Możesz mieć swoje powody, dla których to może być, lub swoje podejrzenia.
Behavior analysis indicated that the reduced frequency of bathing and exercise, this is the next point, was significantly associated with higher COVID nineteen infection rates.
Teraz, jeśli podajesz jedną lub dwie dawki, sześćdziesiąt trzy procent jest współczynnik szansy jeden przecinek sześćdziesiąt trzy.
In other words, we showed that bathing, which that is culture of this, and exercise were actually appeared to be protective.
Teraz wartość P nie osiągnęła istotności, ale podejrzenie może, ale podejrzenie nie, może gdyby były wyższe liczby, nie jestem pewien, czy byłoby podejrzenia wyższe, ale trzy, ale trzy do czterech szczepionek są ponad dwukrotnie bardziej prawdopodobne do zarażenia, a pięć do siedmiu dawek było znacznie ponad dwukrotnie bardziej prawdopodobne do zakażenia.
Why aren't we hearing more about lifestyle factors? Why is it jab, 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 jab? Why not vitamin D? Why not nutrition? Why not protein? Why not vitamin C? Why not exercise? Why not all the other things that promote an active immune system that we never seem to hear of from our regulatory authorities? But to be clear, that's the data there. Um, the more vaccine doses you have, the more likely you are to contract the infection.
Analiza zachowania wskazała, że zmniejszenia, zmniejszona częstość ćwiczeń to jest kolejny punkt.
Right, right. The conclusions, um, the conclusions that they've come to.
Była istotnie związana z wyższym wskaźnikiem zakażeń COVID.
The study observed a higher reported incidence of COVID infection amongst vaccinated individuals during the pandemic period.
Innymi słowy, pokaz, że kultura i ćwiczenia robią so, radzą sobie z chorobą.
Now, this data was actually collected up until the end of twenty twenty-three, I think, but there's no reason to suspect it's not applicable to current times as well.
Dlaczego nie słyszymy więcej o czynnikach związanych ze stylem życia? Dlaczego to jest szczepionka? Dlaczego nie witamina D? Dlaczego nie odżywianie? Dlaczego nie białko? Dlaczego nie witamina C? Dlaczego nie ćwiczenia? Dlaczego nie wszystkie inne rzeczy, które promują działanie układu odpornościowego, o którym nigdy nie słyszymy od naszych organów regulacyjnych?
Now, this paradoxical finding may be influenced by various factors. Now, we have looked at this quite extensively, including uh, immune response mechanisms we've looked at, increasing T cell suppressor regulatory T cell activity.
Ale żeby było jasne, to są dane. Im więcej dawek szczepionki masz, tym większe prawdopodobieństwo, że zachorujesz.
So what could be happening here
Wniosek, do których doszli badacze, wskazał wyższy raport przypadków zakażeń COVID wśród zaszczepionych osób w okresie pandemii.
is that the vaccines are increasing the activity of the T suppressor or the T regulatory lymphocytes, and these tend to damp down the immune response.
Tak więc te dane zostały faktycznie zebrane do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Now, they don't know that the study didn't include this sort of pathophysiological analysis, but this is included as a possible mechanism.
Myślę, ale nie mam powodu podejrzewać, że nie ma to zastosowania również do obecnych czasów.
So the point is there's plausible mechanism as to why uh, this could be happening in terms of uh, physiology.
To paradoksalne odkrycie może być pod wpływem różnych czynników. Przyjrzeli, przejrzeliśmy się tutaj dość dokładnie, w tym mechanizmom odpowiedzi immunologicznej.
Antibody dependent, dependent enhancement means that the antibodies, basically this means that if the antibodies are present, the virus is more likely to enter cells.
Przyglądaliśmy się zwiększeniu liczby komórek T, regulatorom ciśnienia z aktywnością komórek T, więc co mogłoby się dziać tutaj jest to, że szczepionki zwiększają aktywność supresora T lub regulatora T i linpiricydów, a one mają tendencję do tłumienia odpowiedzi immunologicznej.
Of course, viruses reproduce inside cells, they are obligate intracellular parasites. That's a possibility. Another possibility is rather, rather interesting phrase, uh, acute uh, original antigenic sin and behavioral changes. Now, um, this original antigenic sin is sometimes called immune imprinting.
Teraz nie wiedzą, że znacząco obejmują tego rodzaju filo fizjologiczną analizę, ale to jest uwzględnione jako możliwy mechanizm.
And we've looked, we've covered this extensively with Professor Clancy, so I'm not gonna go into too much detail. But basically, it's immune imprinting. So you, you, you're exposed to a particular antigen, in this case it would be a virus, and then, uh, sorry, the vaccine, the vaccine.
Więc chodzi o to, że istnieją prawdopodobne mechanizmy. Dlaczego to może się dziać pod względem fizjologicznym?
And then the virus comes along, which is similar, but the immune system kind of fixated on the original, um, antigen, vaccine antigen that, that it was exposed to.
Zależność przeciwciał od wieku zależy od wzmocnienia środków. Że przeciwciała zasadniczo oznacza to, że przeciwciała są obecne.
It kind of takes away the flexibility of it, but as I say, I've done more on that in, in detail before.
Wirus ma większe prawdopodobieństwo dostania się do komórek.
Um, the, this idea of original antigenic sin.
Oczywiście wirus jest teraz odtwarzany na slajdach, więc prawdopodobnie są trochę wewnątrzkomórkowymi pasożytami, więc to jest możliwe.
And of course, the reason this would happen is when you give the vaccine dose, you're giving it to a strain that was developed, a strain of the virus from, from the past, but at best at the time it was developed, the vaccine was developed.
Inną możliwością jest dość interesujące sformułowanie ostry pierwotny grzech antygenowy i behawioralny zmiany.
But then, of course, the, the, the virus keeps mutating. This study actually says uh, up until I think the end of twenty twenty-three, there was ten waves of genetic variations of the virus.
Teraz ten pierwotny grzech antygenowy jest czasami nazywany immunologiczną impotencją. Mamy kilka takich obszerne, obszarów z profesjonalnymi antyzominami, które teraz wchodzą w zbyt wiele szczegółów, teraz wchodzą w zbyt wiele szczegółów, ale zasadniczo jest to immunologiczna impotencja, więc jesteś narażony na konkretne antygeny, w tym przypadku byłyby to, byłby to wirus, a potem, przepraszam, szczepionka, a potem przychodzi wirus, który jest podobny, ale układ odpornościowy w pewien sposób fiksuje się na oryginalnym antygenie yy, przez antygen szczepionkowy.
So it's going to be out of date by, by definition um, when, the, when the vaccine is used. So uh, understanding these factors, behavioral change they talk about as well, and exposure risk. Now, it could be, it could be as simple as the fact that people who've had vaccine think, oh, I'm all right now, and go and take part in more risky behaviors. It could be that simple, but they don't think that is the case. While the researchers couldn't disprove that because of the scale of the study, they don't believe it to be the case, and I don't believe it to be the case either. I think it's based on these immunological, pathophysiological mechanisms that are well known.
On również został wystawiony. To w pewien sposób odbiera mu elastyczność.
We've done this for decades in, in terms of desensitizing vaccines.
Ale jak powiedziałem, robiliśmy to bardziej szczegółowo wcześniej.
If someone's allergic to peanuts, you can reduce that by giving desensitized vaccines, by increasing various things in the immune system, for example, the number of T regulatory suppressor cells.
Trochę oryginalnych antygenów i oczywiście powodem, że tak się dzieje, jest to, że kiedy podajesz dawkę szczepionki, podajesz ją, podajesz szczep, który został opracowany, szczep wirusa z, wirusa z przeszłości.
Now, um, the researchers say there's an urgent, uh, it's an urgent, understand, understand these factors is crucial for urgent enhance, enhancing public health strategies and vaccination programs.
Ale w najlepszym razie w momencie opracowania szczepionki. Wtedy oczywiście wirus daje im mi dzień na myślenie. Właściwie mówi, myślę, że do dwa tysiące dwudziestego trzeciego istnieje dziesięć fal wariantów genetycznych wirusa, więc z definicji będzie nieaktualne, która ze szczepionek jest stosowana.
Now, I forgot to play this bit. Let's see if I can enlarge this. This is the, uh, this is the uh, author studies here, the, the people in the study. It doesn't seem to want to go bigger for some reason.
Więc zrozumienie tych czynników, zmiany, zachowania, o których należy również mówić w kontekście narażenia, jeśli teraz mogłoby to być tak proste jak fakt, że osoby, które otrzymały szczepionkę, teraz czują, czuję się dobrze i idę wziąć udział w bardziej ryzykownych zachowaniach.
I was just showing you here that the authors are, oh, there we go. This just shows that the authors are all from uh, Japan and where they work in Japan. So recognized medical researchers in Japan from the paper there. Now, brief, I'm not gonna go too much into the methods, but it was a case-controlled study, vaccinated v unvaccinated.
Moglibyśmy być, mogło, moglibyśmy być tak prości, ale nie uważam, że tak jest.
Uh, data was collected up till the end of twenty twenty-three.
Chociaż badania nie mogłyby tego obalić ze względu na skalę badania.
Survey gathered information on demographics, age and sex, COVID vaccine infection status, vaccine history, health status before January twenty twenty, uh, various preventative behaviors, and the primary outcome was simply the absence or the presence of COVID nineteen infection.
Nie myślę, że opiera się to na tych immunologicznych mechanizmach patofizjologicznych, które są dobrze znane. Robiliśmy to przez dziesięciolecia w zakresie odczulania szczepionek. Jeśli ktoś ma alergię na orzeszki ziemne, może to zmniejszyć, podając szczepionki odczulające, zwiększając obszary rzeczy w układzie odpornościowym, na przykład liczbę komórek T regulowanych rekurencyjnie.
And uh, they did use quite a sophisticated uh, statistical analysis to get their data. <coughs> This reminded me, excuse me again. This reminded me of the, um, the Cleveland study clinics, uh, the Cleveland clinic studies that came out.
Teraz naukowcy mówią, że jest pilne zrozumienie tych czynników. Jest kluczowe dla pilnego wzmocnienia strategii zdrowia publicznego i programów szczepień.
This one, for example, was when I realized that the risk-benefit analysis was no longer in favor of the vaccine.
To pokazuje, że wszyscy autorzy pochodzą z Japonii i z miejsca, w którym pracują w Japonii.
Towards the end of twenty twenty-one, this came out, I was aware where, where more and more signs of the vaccine, um, aware of the lack of efficacy of the vaccine, and I was very convinced that the risk-benefit analysis has changed.
Tak więc uczeni badacze medyczni z Japonii z tamtejszych, tamtejszych artykułów.
And I was really, really annoyed because it was about a week. I thought I'd preferred
Nie będą za bardzo, nie będę za bardzo wnikał w metody, ale to było badanie przypadkowe kontrolowanego wypadku.
uh, I Moderna, unfortunately. And as I say, we've talked about this before, I really thought I wasn't given informed consent.
To było, to było dla niezaszczepionych. Dane zbierano do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Anyway, that's, that's the way that was. But th this came out at the end of twenty twenty-one.
Ankieta zebrała informacje na temat danych demograficznych, wieku i płci szczepionki przeciw COVID, stanu zakażenia, historii szczepień, stanu zdrowia przed styczniem dwa tysiące dwudziestego roku.
Healthcare workers, one thousand two hundred fifty-nine unvaccinated who previously tested positive. <coughs> And in the course of the study, none got infected. The study authors concluded individuals who have had SARS coronavirus two infection are unlikely to benefit from COVID nineteen vaccination.
Różne zachowania zapobiegawcze, a głównym wynikiem był po prostu brak lub obecność zakażenia COVID dziewiętnaście.
And as I say, I realised that at the end of twenty twenty-one. Wish I'd realised it sooner, but
To dość skomplikowana analiza statystyczna, ale uzyska-, aby uzyskać dane.
now in twenty twenty-five, the regulatory authorities still don't seem to have realised it, which is surprising.
To przypominało mi o, przypomniało mi o klinikach badawczych Cleveland, klinikach Cleveland, które wyszły.
So there we go, uh, published in a peer-reviewed journal, evidence of negative vaccine efficacy, COVID vaccines increasing the risk of COVID infections.
Na przykład ta była wtedy, gdy zdałem sobie sprawę, że analiza ryzyka i korzyści nie była na korzyść szczepionki pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to wyszło.
You really couldn't make this. And yet we are where we are.
Wiedziałem, że coraz więcej znaków było w rzeczywistości, gdzie była skuteczność szczepionki w kampanii i rzeczy, które były w analizie, uległy zmianie.
I'm hopeful for data in the United States. I'm hopeful for change in the United States. But yeah, not my as always.
Naprawdę, naprawdę mnie to zdenerwowało, ponieważ było to około tydzień po tym, jak minął trzeci miesiąc. Nie wiem, czy ktoś z nimi rozmawiał, czy ktokolwiek z kimkolwiek rozmawiał. Jak powiedziałem, rozmawialiśmy o tym wcześniej. Naprawdę nie miałem do tego zaufania. Tak czy inaczej tak było, ale to wyszło na jaw pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pracownicy służby zdrowia, tysiąc sto pięćdziesiąt dziewięć niezaszczepionych w poprzednim teście z wynikiem pozytywnym. A w trakcie tego badania niezakażeni bronią autorzy badania doszli do wniosku, że osoby, które miały zakażenie koronawirusem SARS, prawdopodobnie nie odniosły korzyści ze szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście. Jak powiedziałem, zdałem sobie sprawę, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku powinniśmy zdać sobie już sprawę, ale teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym mamy dowody na negatywną skuteczność szczepionki. Szczepionki przeciw COVID zwiększają ryzyko zakażeń. Naprawdę nie można tego wymyślić. Jesteśmy tam, gdzie jesteśmy i mam nadzieję na dane ze Stanów Zjednoczonych i mam nadzieję na zmianę ze Stanów Zjednoczonych. Obraz, obraz mojego kom-, komfortu. Jak zawsze, mam nadzieję.